trzynastego lipca funkcjonariusze Łukowskiej Komendy obchodzili Święto Policji. dwudziestu ośmiu policjantów otrzymało w tym dniu awanse na wyższe stopnie zawodowe. Awanse wręczał im zastępca lubelskiego komendanta wojewódzkiego policji Henryk Rudnik. On również przekazał policjantom życzenia od komendanta wojewódzkiego.
Koleżanki i koledzy. Dzisiaj tak króciutko i w sposób taki epizodyczny świętujemy. Bo wiadomo, świętować możemy codziennie, jakiś drobny sukces, pocieszyć się z kolegą, z koleżanką, po, po, pochwalić przełożony, można, można podzielić się z radością ze swoją najbliższą osobą, ale nie mamy szansy powiedzieć temu wszystkiemu społeczeństwu. Nie możemy temu powiedzieć, słuchajcie, my jesteśmy tu po to, żeby wam służyć, bo pracujemy w usługach, zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy instytucją usługową i świadczymy usługę bezpieczeństwa. Chcemy dać wam wszystko, co umiemy najlepiej. Chcemy wam pozwolić, żebyście żyli spokojnie, żebyście mogli zostawić własny dom, wyjeżdżając na wczasy, żeby wasze dziecko idące do szkoły było bezpieczne, żeby go nikt po drodze nie okradł. My jesteśmy tu po to. I dzisiaj chcemy właśnie z tego miejsca o tym powiedzieć. Przedstawicielom naszych władz samorządowych, panu staroście, panu burmistrzowi, chcemy uspokoić, że policja zna swoje zadanie i wie, co przed nimi stoi. Żaden z nas tu stojących i siedzących nie podpisał umowy o pracę. Nikt z Państwa nie podpisał umowy o pracę. Myśmy tylko powtarzali rotę ślubowania za komendantem wojewódzkim. Mówiliśmy, że będziemy służyć nawet z narażeniem życia. Nie licząc czasu, nie licząc godzin i nie patrząc, czy nam dobrze płacą, czy gorzej płacą. Mamy pracować dobrze, mamy służyć. Chciałbym także za Waszym pośrednictwem pokłonić się Waszym najbliższym, rodzinom, mężom, żonom. I to, co wcześniej wymieniałem, informuję o tym, że komendant wojewódzki chce Was o to, o to samo prosić. Przekażcie pozdrowienia, a także przeprosiny za to, że niejednokrotnie nie mogą wyjechać na weekend, bo muszą spędzić w domu, bo ukochany czy ukochana w tym czasie musi pełnić służbę. Bo jak mamy długi weekend, to policjanci pracują, a ludzie sobie odpoczywają. Jak mamy święta zaduszki, to jest akcja znicz. Jak mamy, jak mamy Sylwestra, musimy pilnować bawiących się, et cetera, et cetera. Mógłbym to wymieniać inne sytuacje. I za te, za te samotne wigilie, za te wolne, wolne miejsca przy stole wielkanocnym, załóżmy, przeproście swoich najbliższych i podziękuję za to wyrozumiałość. A ja Wam ze swojej strony bardzo gorąco dziękuję i życzę, żebyśmy takie spotkania jak dzisiejsze, przynajmniej w ten ostatni akcent, który był w tych kopertach, żeby częściej do Was trafił, bo jak wiadomo, awanse mogą trafiać raz w roku. Tak jest przyjęte, tak jest zapisane, że w święto policji będziemy awansowani, będziemy podnosili swoją, że tak powiem, własne ego, patrząc na, na lewe czy na prawe ramię. Każdy z Was ma pewną satysfakcję, jeśli coś tam przybywa.
I tego Państwu życzę, żeby przybywało jak najwięcej, żebyście awansowali, żebyście awansowali w stopniu, w stanowisku, żebyście mieli wiele, czerpali całymi garściami satysfakcję z tej trudnej roboty. Tego Wam serdecznie życzę i pozdrawiam.
Na uroczystej odprawie, która odbyła się z okazji Święta Policji, gościli burmistrz Dariusz Szóstek, starosta Janusz Kozioł, komendant Państwowej Straży Pożarnej Andrzej Rusinek oraz prokurator rejonowy Mariusz Brojek.
Myślę, że to będzie jak najbardziej uprawnione, kiedy powiem, że jestem jedną z tych osób, które chyba najlepiej rozumieją, no może poza funkcjonariuszami Straży Pożarnej, rozumieją, co znaczy wasza służba, bo tak na dobrą sprawę prokuratura miałaby ogromne kłopoty w funkcjonowaniu, gdyby nie współpraca z wami. I za tą współpracę dziękuję. Zdaję sobie sprawę z tego, że czasami i ja sam, i prokuratorzy łukowscy, z którymi przychodzi wam współdziałać, czasami bywamy szorstcy i może to jest właściwe miejsce, żeby za tę szorstkość przeprosić, ale mam nadzieję, że wybaczacie nam to, bowiem naszym wspólnym celem jest to, żebyśmy osiągali właśnie jak największy poziom bezpieczeństwa tutaj na terenie naszego działania. To się udaje i za to, co robicie w imieniu swoim i prokuratorów, w imieniu ludzi, którzy do nas również przychodzą i wypowiadają także na wasz temat ciepłe słowa, po prostu dziękuję.
Święto Policji było też okazją do nagrodzenia policjantów. Siedmiu funkcjonariuszy otrzymało nagrody pieniężne od komendanta wojewódzkiego, a czterech od komendanta łukowskiej policji Andrzeja Panasza.
Otrzymane w dniu dzisiejszym awanse oraz wyróżnienia z rąk lubelskiego komendanta wojewódzkiego Policji są docenieniem pracy policjantów Komendy Powiatowej Policji w Łukowie w pierwszym półroczu dwa tysiące jedenastego roku. Ja tylko przypomnę, że w tym okresie czasu nasi policjanci wykryli osiemdziesiąt siedem procent ogółu wszystkich przestępstw zaistniałych na terenie naszego powiatu, a jeśli chodzi o przestępstwa kryminalne, to na cztery zaistniałe przestępstwa w trzech z nich ustaliliśmy i zatrzymaliśmy sprawcę przestępstwa. Ja jestem z tych wyników zadowolony. Oczywiście chciałbym, żeby były one lepsze, chociaż myślę, że najlepszą oceną naszej pracy jest poczucie bezpieczeństwa mieszkańców naszego miasta i naszego powiatu. Jeżeli nasi mieszkańcy będą się czuć bezpiecznie, a tak w swojej wypowiedzi mówi między innymi burmistrz miasta Łuków, to my będziemy z tej pracy zadowoleni.